Tu znowu Kazia i Matiś. Gramy kolejny odcinek Overcooked jeden, gotowanie jeden, jak to mówi mój syn. Misja jeden pięć. Mamy sześć gwiazdek, Mati?
I tak. Co?
Mamy już sześć gwiazdek?
To pewnie.
Tak, a masz piętnaście, więc możemy zaczynać.
Ale ten, ale mama mnie boli brzuszek.
O nie, to niedobrze. Kończymy?
Nie.
To wybieram szopa pracza.
A ja myślałam, że twojego ulubionego.
O, szopracz jest na wózku.
Zupę pomidorową cebulową.
Dobra, to Mati. O, wziąłem się cebula. Bierz tą, bierz pomidora.
Ja też mam pomidorka.
Kroimy.
A wiesz, jak, a wiecie, proszę Państwa, jak gramy we dwójkę, to się szybciej kroi.
Do gara. Tak, przypilnuj pomidorów.
Dobrze, pilnuję <laughs> z talerzem. Czas już leci.
I raz, i dwa.
I trzy, i sto. <laughs> I trzy.
Sia, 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 sia.
Ja powiedziałem trzy i dobrze.
Przypilnujesz cebuli też? A pieczarki robisz, dobra, rób pieczarki. Wleć do gara, daj i weź cebulę. I jak będziesz do góry, już to pozmywaj talerze.
Dobrze.
Pieczarkowa dobra jest. Bardzo jest fajna zupka. Ale ja tam wolę.
Ja lubię pieczarkową zupę.
A ja wolę pomidorową.
A ja lubię pomidor, pieczarkową, cebulową i pomidorową.
Wszystkie zupy lubisz, to bardzo się cieszę.
Nawet to lubię, to lubię cebulowa, pomidorowa i pieczarkowa.
Talerzyk do mycia! Talerze do mycia!
Hej, okej.
Nie trafiłam do gara.
<laughs>
Bierzemy pieczarę, bo kolejne zamówienie na pieczary.
Niestety.
No, zabieraj zupę.
Tak, tutaj są trzy garki.
Wiem, ale to mi bliżej. Nie spojrzałam, ile potrzebujemy, Mateuszu. Wiesz, ile potrzebujemy, żeby mieć trzy gwiazdki?
sto sześćdziesiąt chyba.
Okej, to mamy dziewięćdziesiąt cztery. To jeszcze do stu sześćdziesięciu trochę brakuje.
Osiem talerzy.
sto sześćdziesiąt to osiem talerzy, a my już mamy sto szesnaście.
To ja wydałem jeszcze jedno zamówię.
Czyli
O.
bardzo fajnie, że wydałeś kolejne zamówionko. Ja przygotowuję Ci już zupę cebulową.
O!
Po francusku może.
Poprawnie. Mama, a wiesz, że ja znam Fran- Francję chyba nawet
Znasz stolicę Francji?
tak.
I jaka jest stolica Francji?
Um, chyba W Polsce nie wiem.
A gdzie jest wieża Eiffla?
W Paryżu!
No, więc stolicą Francji jest Paryż.
Tak. I w Paryżu właśnie jest ta myska.
Tak, w, w grze Ratatouille e, jest główna akcja w mieście Paryż.
Okej, te piekarni to trzeba.
Nie.
Tylko pa.
No, odłóż.
Pa. Pa.
Inaczej nie dołożę.
Lecimy do pomidorka.
Tak, nasz kolejny kibic się tu odzywa w tle. No Mati, czemu zdjąłeś garnek z ognia? To się nie gotuje, jak jest garnek poza.
<laughs>
I możemy to stracić.
O, o, niedobrze.
No niedobrze.
A mamy już tak sześćdziesiąt. Znów pomidorowa straci.
A naczynie trzeba myć. Wszystko. Oburza się swojej pracy.
A ja mam swój pomidor. Matko, tracimy trzydzieści, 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 tak, trzydzieści, trzydzieści.
No wydaj, wydaj. I umyj talerze.
No nie.
Ja nie wiem, czy nie stracimy przez to zamieszanie.
Nie. Dawaj, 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 dawaj.
No i straciliśmy jedno. Widzieliście ten czerwony minus i ten dziwny dźwięk. To znaczy, że straciliśmy jedno zamówienie. Ale mimo to mamy trzy gwiazdki, mimo że mamy minus dziesięć. Bo dwieście plus dwadzieścia to dwieście dwadzieścia i minus dziesięć to dwieście dziesięć.
Wiem. Ja chcę jeszcze.
Także na tym wszystkim kończymy ten odcinek. Jeżeli Wam się podobało, chcecie oglądać nas więcej, to zapraszamy do kolejnego odcinka. Cześć, pa!
A myślę, że ci